Witajcie, moi drodzy przyjaciele, na kanale Fani Żużla. Dzisiaj zajmiemy się zapowiedzią szóstej kolejki PGE Ekstraligi, która nietypowo odbędzie się w sobotę i w niedzielę, a nie w piątek i niedzielę. Zatem przejdźmy do zapowiedzi. Ale zanim to, to subskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapkę w górę, abyśmy byli na bieżąco i abyście mogli śledzić mój kanał. Oraz skomentujcie swoje wyniki, bo oczywiście jest konkurs i nagroda. Jeśli wytypujecie dobrze wszystkich zwycięzców, otrzymacie mój e-book o pasji. A teraz przechodzimy już do typowania meczów sobotnich. Na początek Leszno Zielona Góra. Zielona Góra jest w dołku. To było widać w spotkaniu ze Stalą Gorzów. I myślę, że w Lesznie nie ma większej szans. Ja typuję wynik 52-38 dla Leszna. Chociaż może być nawet wyżej. Ale to się okaże. Drugi mecz sobotni. Grudziądz-Lublin. Tu będzie walka. Myślę, że Grudziądz z nowym nabytkiem miesiącem może postawić Lublinowi. Jednak ja typuję wynik 47-43 dla Lublina, gdyż Lublin ma więcej atutów po swojej stronie. A teraz przechodzimy do dwóch meczów niedzielnych. Pierwszy mecz na deser Toruń-Częstochowa. Częstochowa jest w głębokim dołku. Przegrywa mecz za meczem i nie wiadomo, czy się odbuduje w Toruniu, gdzie będzie bardzo ciężko. Jeśli w Toruniu wyjdzie z 40, to będzie uznawane za sukces dla Częstochowy. Ja typuję wynik 52-38 dla Torunia oczywiście. Toruń jest jednak mocny, pokazują ostatnie wyniki. A teraz przechodzimy do ostatniego meczu niedzielnego, czyli meczu Wrocław-Gorzów. Tu będą szły iskry. Mimo tego, że Wrocław jest osłabiony brakiem Taja Woffindena, to jednak może postawić się Gorzowowi. Gorzów wygrał wszystkie mecze i jest jedyną niepokonaną drużyną, ale we Wrocławiu będzie ciężko. I mecz rozstrzygnie się według mnie w ostatnim biegu. Ja typuję wynik 46-44 dla Gorzowa. A wy co myślicie? Jakie będą wyniki szóstej kolejki? Typujcie swoje typy, piszcie swoje typy w komentarzach, a oczywiście, tak jak mówiłem, jest nagroda. To wszystko na dzisiaj. Subskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapkę w górę i widzimy się oczywiście we wtorek w podsumowaniu tej szóstej kolejki. Do usłyszenia, cześć, pozdrawiam Was, Erwin.